Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat Yeti od wydawnictwa Lucrum Games. To pudełeczko, które tutaj widzicie, jest to jeszcze stara angielska, angielsko-niemiecka wersja językowa, ale już jak to oglądacie, Yeti powinno być w polskiej edycji w sklepach, także wspierajcie polskie wydawnictwa, ja zawsze to mówię, bo, bo czym więcej pudełek będzie się sprzedawać, tym fajniejsze gry będą tłumaczone. Tu jakby dużo zależności językowej nie ma, bo to jest tylko tak naprawdę instrukcja i ta pomoc graczy, ale wiadomo, że dla, szczególnie dla graczy rodzinnych jest to duży plus, jeżeli mogą wygodnie sobie pograć w języku polskim. E, co? To, co widzicie na stole, robi duże wrażenie, tak? Bo macie tą, tą górę w trzy D, która w całości mieści się do pudełka, więc nie musicie jej składać. Gra robi duże wrażenie na różnego rodzaju konwentach. Ludzie się zatrzymują, patrzą, o co chodzi w tej grze, co to jest w ogóle za gra Yeti i, i to, to robi bardzo dobre wrażenie i, i, i jakby i graficznie, i klimatycznie też się broni. Muszę powiedzieć, bo, bo wiele osób zarzucało akurat tej pozycji, że to jest jakaś taki, taka sucha rozgrywka, wrzucenie kostkami, z czym się kompletnie nie mogę zgodzić, bo tak, bo waszym zadaniem jest jakby udowodnienie, że Yeti istnieje, więc wyruszacie w góry, zbiera, idziecie po jego śladach, tak, więc jak wyrzucicie te ślady, to idziecie e, po jego śladach stóp na śniegu i szukacie go i zbliżacie się do niego, więc to są te właśnie wasze punkciki. Macie też tutaj zamiecie, więc pogoda jest gorsza, więc macie problemy z rozplanowaniem całej akcji, macie duże opóźnienia, na przykład w podróżach w góry, więc to są te wasze opóźnienia. Zbieracie tutaj fundusze, finanse na lepszą kamerę, lepszy aparat, żeby fajniejsze zdjęcia robić. Jednocześnie możecie kupować lepszy sprzęt do podróży pod górę, do, do lepsze namioty do spania na górze, także jakby większość tu rzeczy, jak, jak zobaczycie od tej strony, naprawdę się broni i ja to bardzo doceniam w grach. Jest to taka zabawna gierka, że każdy usiądzie, porzuca tymi kostkami i tak już mniej więcej wie, o co chodzi, w jakiej części świata się znajduje. Co do losowości, bo, bo jakby jak tą grę mi przedstawiano, to, to, to dostałem taką informację, że to jest losowość na poziomie przebiegu wielbłądów i muszę powiedzieć, że jest to chyba mniej losowa, minimalnie bardziej strategiczna gra od, od wielbłądów, bo tam, tam jednak macie głównie obstawianie, jakieś takie i rzucanie kostkami. Tutaj faktycznie też kości wchodzą w grę, ale zdecydowanie możecie nimi zarządzać, bo jedna sprawa, że zawsze jakieś tam wyniki możecie sobie zatrzymać, coś możecie sobie przerzucić, także to jest system podobny do Potworów w Tokio na przykład, ale jednocześnie możecie sobie usprawnić technologię po to, żeby tej losowości mieć jeszcze mniej i jeszcze mniej. Także na początku gry, jeżeli nakupujecie sobie dużo technologii, wiecie, dużo namiotów, dużo tych stópek permanentnych, które pomagają wam w zdobywaniu punktów, to zdecydowanie będziecie mieli przewagę w drugiej części gry. Także zdecydowanie jest to gra rodzinna, ale z domieszką takiej fajnej strategii, co sprawia, że tacy wytrawni gracze też nie powinni tutaj specjalnie przy planszy się nudzić.
Co, no tak jak mówiłem, klimatycznie się broni, wykonaniowo jest bardzo fajnie. Myślę, że gra zdecydowanie jest warta swojej ceny. U nas do grania pewnie takiego sporadycznego będzie. Moja ocena końcowa jest taka, że jeżeli zdarzy się taka sposobność, to ja w Yetiego chętnie zagram. Jest to gra, którą raczej będę wyciągał przy okazji jakichś świąt rodzinnych, spotkań rodzinnych albo do grania z totalnie świeżymi osobami. Oni powinni to w miarę szybko załapać i dobrze się bawić. Do takiej zabawy z graczami, z wytrawnymi graczami, z którymi często się spotykamy na jakieś poważniejsze tytuły, to ra- raczej to byłaby pozycja jakieś chyba na zakończenie wieczoru, że już byliśmy, bylibyśmy bardzo zmęczeni, już nie chcielibyśmy jakichś ciężkich takich matematycznych tytułów ogarniać, to wtedy wesoło możemy sobie porzucać fajnymi kosteczkami kolorowymi, e, powspinać się, pozdobywać szczyty. E, jest tu troszkę ścieżek do, do zwycięstwa, także to, to jakby jest świeże, fajne i do tego jak wszystko wam się znudzi, to jeszcze możecie sobie tryb zaawansowany grać, czego już nie pokazywałem w przykładowej rozgrywce, czyli że każdego dnia pojawia się inne wydarzenie, które zmienia wam troszkę zasady, także nic tylko Yeti polecić. Także delikatnie losowa gra, ale nadal dosyć strategiczna, dosyć fajna, także zdecydowanie wam polecam. Na chwilę obecną to będzie wszystko, także dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!